Że szykuje się na spotkanie z klientem, tylko jeszcze nie do końca wiemy, co będzie z nim robić.
W Velobanku wasze pieniądze są chronione jak skarb i pracują na lokacie. W apce jest wszystko. Velokonto, kredyty gotówkowe czy Velokantor.
I ja to kupuję. O, i panią też sobie kupię.
Ale ja jestem bezcenna. Hm. Velobank.
Wszystkie frakcje w tym siedzą, ale tego śmiecia nie da się z nikim powiązać. Do którego worka go wrzucić?
Nie wiem. Zapytaj Jakosława.
Masz wątpliwości? Wejdź na gdzie to wyrzucić kropka p l i dowiedz się więcej. Rekopol. Dbamy o recykling od ponad dwudziestu lat. Dbaj razem z nami.
Somat prezentuje.
Zostanę tu na całą noc. Do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat. Mój numer jeden. Z ekstra mocą usuwa zabrudzenie zaschnięte do siedemdziesięciu dwóch godzin. Dla perfekcyjnej czystości wypróbuj kapsułki Somat Excellence.
Zimno. Zimno. Zimniej. Ciepło. Cieplej. Jeszcze cieplej. Jeszcze cieplej. Mm, najcieplej. Burger Drwala rozgrzewa zimą.
Zamawiaj na media expert kropka p l
lub w aplikacji i odbieraj w sklepie z bezpłatną dostawą w ponad sześciuset elektromarketach w całej Polsce. Media Expert. A Prezenty Expert.
Męczy cię suchy kaszel i do tego podrażnione gardło? Podwójny problem wymaga podwójnego działania. Nowe leki Strepsils Natur to podwójne działanie na kaszel i podrażnione gardło. Ochronna warstwa uwalnia od kaszlu i koi gardło. Pożegnaj podwójny problem dzięki Strepsils. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nowość. Leki Strepsils Natur.
To jaka decyzja? Ten? Dobra.
Więcej dobra to dobra decyzja. Dlatego bank B N P Paribas już od ośmiu lat wspiera Szlachetną Paczkę. Razem możemy zrobić więcej dobra.
Ala ma ezomeprazol alugastrin, który hamuje wydzielanie kwasu aż o dziewięćdziesiąt procent, uwalnia od częstej zgagi i chroni przed bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nagłe wejście z ławki. Liczy się. Może nie wszystko widziałem, ale sporo wygrałem. Liczy się klub. W S T S Club zbierasz końcy, które wymieniasz na nagrody.
To liczy się bardziej.
And action. Action snow. More snow, please. Okay, that's too much snow. Let's reset, please.
No czekamy na ciebie.
Trafia jednak!
Ależ gol! Nowość! Trzy proste pakiety. Streaming i telewizja od dwudziestu złotych miesięcznie w Polsat Box Go.
Energa. Razem włączamy emocje.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
Dwaj temperamentni agenci.
Po pierwsze, nie ma zasad. Jest wolna Amerykanka. A po drugie?
Każdy ma swoją tajemnicę.
Sam już nie wiem, kim jesteś. Stąpasz po bardzo cienkim lodzie. Współpraca leży w pańskim interesie.
I wspólnego wroga.
Kasa, kasa, kasa. Klaun czy maszkaron? Czas na show. Odpalamy.
Denzel Washington, Mark Wahlberg.
Działamy razem?
Agenci w sobotę o dwudziestej.
W karetce nie rodzimy, ja pani powiem, kiedy przeci.
To ja, Kazimierz. Na pamiątkę rzutu rożnego, co go Dejna strzelił, jak się rodziłem.
Przestań mu mieszać w głowie tą piłką.
Chłopak ma prawdopodobnie na sto procent talent.
Tak czy inaczej, w życiu trzeba robić swoje. Najlepiej jak się tylko potrafi.
Super było.
No. Być jak Kazimierz Dejna. W sobotę o dwudziestej drugiej pięć w Polsacie dwa.
W ciągu najbliższych miesięcy nauczymy was, jak zabijać z pomocą różnych narzędzi. Będziecie szpiegować pod osłoną immunitetu.
Nie ufaj nikomu.
Masz nawiązać romans z Leilą. Musiałbym kogoś zabić? A chciałbyś?
W C I A nic nie jest takim, jakim się wydaje. Colin Farrell, Al Pacino, Rekrut. W niedzielę o dwudziestej pięć w Polsacie dwa.
Kilka minut później detektyw Kosmala kontynuuje obserwację wnętrza komisu. Śledczy nadal nie mają pewności, co stało się z żoną klienta. Nagle w komisie dochodzi do niecodziennej sytuacji.
No nie, oszalałaś, gdzie mi